Cześć, słychać mnie? Halo, halo, słychać mnie?
I just want to take a photo without the word Ramada and hotel in front of it.
Sorry.
<laughs> Sorry.
Cześć. Mam nadzieję, że mnie słychać tak jak zawsze. Super panorama. Tak, to jest z 9. piętra z takiego budynku, z kawiarnią u góry. I to jest na jedno z główniejszych miejsc w Fezie. Pogoda szok. Dzisiaj jest dość chłodno. Dzisiaj jest dość chłodno. Jak jechałem, było nawet 21 stopni w niektórych momentach, 23, 24. No, w mieście, jak miasto zabetonowane, to zdecydowanie temperatura się podnosi o kilkanaście stopni, było ponad 30, to grubo. Słuchajcie, witam Was serdecznie oficjalnie z Fezu. A tak na marginesie, czy wszystkie bociany do nas przyleciały? Bo ja tu w Maroko codziennie na okrągło widzę bociany. Najwięcej w Marrakeszu było, ale jak dzisiaj jechałem do Fezu, to też pełno gniazd bocianich i nawet w jednym miejscu droga była budowana, a na takim starym, spróchniałym drzewie wielkim było drzewo bocianie i ominęli, absolutnie nie dotknęli tego drzewa, nie zniszczyli go. Więc no super. Bardzo przyjemna droga dzisiaj była. Jechałem górskimi, krętymi, wąskimi drogami. Fantastycznie się dzisiaj jechało, zwłaszcza że temperatura była niższa, więc była rewelacyjnie.
Piękne widoki, dużo ciekawych rzeczy, zatrzymywałem się w kilku miejscach. Dzisiaj widziałem całą wioskę ulepioną z gliny. No niestety jak się zjedzie troszeczkę poza miasto, troszeczkę na drogi lokalne, to widać tą biedę. Widać tą biedotę, jest dużo tej biedoty, nieraz nawet ekstremalnej biedoty, bo widziałem dzisiaj kilka takich, nie wiem czy to osad zbudowanych ze śmieci, z kawałków folii, z kawałków płyt. Namioty były porobione i tak sobie tam tak kilka rodzin żyło, dzieci biegały, bawiły się, chyba były nawet szczęśliwe. Nie to co nasze biorą telefony w rękę i są znudzone i zmęczone. <laughs> Tak na marginesie. Ale fantastycznie się jechało. Wjechałem potem bliżej, im bliżej Fezu, tym bardziej bujna roślinność, jakby dlatego może, bo mniejsza temperatura i pewnie dlatego ta roślinność była bujniejsza, tej wody było więcej. Ale przejeżdżałem przez taki las, przycina trochę, a sorry, że przycina, no mam internet taki, jaki mam. W tym lesie żyją sobie makaki berberyjskie, czyli takie małpiszony. W kilku miejscach. Zatrzymałem się w jednym i były bardzo agresywne. Jedna wskoczyła mi na plecy, próbowała mi zerwać kamerę z kasku. Dobrze, że to w miarę przyzwoicie się trzyma, bo tak to by mi porwała tą kamerę, już bym jej nie dostał. Pojechałem kawałek dalej, tam gdzie były spokojniejsze, gdzie miały młode, można było je tam orzeszkami pokarmić, z ręki wyrywały. Bardzo przyjemne doświadczenie. W każdym razie one są bardzo spoufalone. Spoufaliły się ze względu na to, że tam wszyscy turyści, wszyscy przejeżdżający je karmią, próbują się tam z nimi bawić. Od kilku dni fascynuje mnie taka panorama, jak się jedzie, <laughs> panorama wzdłuż drogi. Ja pamiętam swojego czasu jeszcze, jak w Polsce się jeździło takimi lokalnymi drogami, na przykład jak często jeździłem gdzieś w kierunku Łodzi czy Strykowa, i tam przy drodze bardzo dużo stało, rolnicy stali po prostu z wozami, z samochodami i sprzedawali plecione cebule, czosnek i ziemniaki w 10-kilogramowych workach. Wiecie, tu jest bardzo podobnie, tylko że zamiast ziemniaków w dziesiątkach sprzedają pomarańcze. A nie wiem ile, ale podobno bardzo tanio. Oni się cieszą, że ktoś w ogóle je weźmie. No i masa, masa, ogromna masa arbuzów. Widziałem nawet tiry stojące przy drodze. Tiry z całymi wyładowanymi tak zwanymi wannami kilkunastotonowymi tych arbuzów i bezpośrednio, bezpośrednio sprzedawali. Bardzo mocno mnie tu zaskakują jeszcze stacje paliw, na których się zatrzymuję. Słuchajcie, na stacjach paliw absolutnie nie musicie nic robić. Wystarczy, że podjedziecie, nawet nie musicie wysiąść z samochodu. Macie zatankowane, umyte reflektory, umyte szyby, za co nie musicie dodatkowo płacić, a nawet nie musicie wychodzić zapłacić, tylko przez okno podaję wam czytnik karty Gość, który obsługuje tą stację. Ciekawe jest to, że możecie kawałek dalej podjechać, sam wam mówicie, ile ciśnienia ma nam nabić, a i sam pompuje wam koła. Na każdej stacji paliw są myjnie. Czystość samochodów tutaj to jest podstawa, ale to już zauważyłem w Turcji, że samochody muszą być czyste i umyte. No i bary. Bary na stacjach paliw to nie to, co u nas. Jak jest bar, to jest miejsce w tym barze. W tym barze podaje kelner, absolutnie nikt nie chodzi, sam zamawia przy kasie, gdzieś tam odbiera. Ja dzisiaj rano, w związku z tym, że w hotelu nie jadłem śniadania, zamówiłem sobie omleta. Zamówiłem po prostu, mówię, omlet i herbatę czarną i nic więcej nie potrzebuję. Przyniesiono mi na tacy, kelner przyniósł mi omleta, a do tego, tak jak u nas bułki paryskie, to coś podobnego, bułka paryska cała pokrojona, a świeżutko wyciśnięty soczek z pomarańczy, herbatka, oliwki do tego do przegryzania z wykałaczką, oliwa, sól, pieprz, no wszystko, co było potrzeba, było podane. Wrzucę potem zdjęcie, bo aż zrobiłem zdjęcia tego. Oczywiście nic nie zapłaciłem ponad to, niż było w cenniku za tego omleta. Ten omlet nie był typowym omletem, to była tak naprawdę rozbełtana jajecznica wlana na patelnię i ścięła się w kształcie placka, ale to bardzo pyszne, smakowało. Smakowało. Także jestem bardzo, bardzo mile zaskoczony. No i słuchajcie, Wi-Fi. Sieć internetowa jest wszędzie. Na stacjach paliw, przy małych przydrożnych barach, przy autostradach, poza miastem, gdziekolwiek nie pójdziecie, wszyscy mają Wi-Fi. Nie ma żadnego problemu. Nie ma żadnego problemu, żeby tego Wi-Fi wam udostępnili. Ja naprawdę zaczynam się zastanawiać, kto tu ma XXI wiek. Czy my tam u siebie w Europie, czy tutaj. Bo u nas w Polsce, żeby dostać gdzieś kod do Wi-Fi, to albo na pół godziny, albo na godzinę. Chodzi to jakby chciało, nie mogło, a w ogóle w wielu miejscach nie, absolutnie nie mamy udostępnionej sieci. Przypomina mi się sytuacja z Rumunii, gdzie w Rumunii w zasadzie w ten sam sposób, jak byłem 2 czy 3 lata temu w Rumunii, w ten sam sposób. Wszędzie jest Wi-Fi. Mało tego, tam nie ma żadnych haseł, bo skoro wszyscy mają, to po co je hasłować? Jak wszędzie można podejść i skorzystać z tej sieci bezprzewodowej. No tutaj jest tak samo. Wszędzie, gdzie się chce mieć dostęp do internetu, to się ma. A propos jeszcze herbatki. Czy ktoś wie, czy ktoś kiedyś pił herbatkę typowo marokańską? Czy ktoś wie, jak ona smakuje? Słuchajcie, raz sobie zamówiłem typową marokańską herbatę. Masakra. Oczywiście mocna, oczywiście z dużą ilością mięty, pół szklanki napchane mięty i tyle cukru w nią jest wpakowane, że chyba miód jest bardziej gorzki. Nie da się pić tej herbaty. Po dwóch łykach wykręcało mi twarz. Także jak zawsze zamawiam, to mówię tylko czarną, bez cukru, absolutnie nie marokańską, bo nie znoszę. <laughs> Słuchajcie, co dzisiaj w Fezie? Wielkie miasto. Naprawdę wielkie miasto. Zresztą widzieliście panoramę, to był tylko skraweczek, odrobina tego miasta pokazane. Spróbuję Wam zaraz jeszcze pokazać z innej perspektywy, z innej strony. Wielkie miasto. Wszystkie te atrakcje do zobaczenia są troszeczkę odległe od siebie. Ja niby jestem w centrum zakwaterowany, w centrum Fezu. Natomiast ta najważniejsza, ta największa garbarnia i farbiarnia chyba 4,5 czy no 4,5 kilometra ode mnie była. Przeszedłem się tam w jedną stronę. Dzisiaj kroków zrobiłem, sprawdzałem już na telefonie. 15 kilometrów, niespełna. 15 kilometrów dzisiaj zrobiłem na piechotę po Fezie. Nogi mam złażone. Zresztą zaraz Wam opowiem też historię, jaka związana jest z tym moim łażeniem. Farbiarnia, tak jak pisał na początku mi dzisiaj rano Grzesiu, a po zapachu można dojść. Total smród totalny. Ale nie wiem, czy wiecie, dlaczego jest taki smród. Te wszystkie skóry są garbowane, wyprawiane w odchodach zwierzęcych. Dodatkowo w kadziach, które mają po kilkaset lat. Technologia jest od setek lat niezmieniona. Cały czas tak samo. Podobno zaczynają stosować już nienaturalne, ale nieraz syntetyczne barwniki. Wokół oczywiście bardzo łatwo trafić do garbarni, bo raz, że po zapachu, a dwa, że wokół jest bardzo dużo sklepów z wyrobami skórzanymi. Piękne te wyroby, naprawdę pięknie, ręczna robota, świetne wyroby. Oczywiście są karteczki, że zapraszamy, oglądanie jest bezpłatne, pod warunkiem, że coś kupicie. W wielu sklepach, jeżeli nic nie kupicie, tylko poszliście sobie pooglądać, to chociaż 10 dirhamów trzeba zostawić takiego napiwku za to, że weszliście do sklepu i oglądaliście rzeczy. Oczywiście namawiają Was do wszystkiego. Przepiękne wyroby. No ceny też są odpowiednio wysokie. Byłem w fabryce dywanów. Świetna rzecz. Ceny obłędne, dywany również, ale no świetne doświadczenie. Byłem na placu, byłem w najważniejszym sakralnym budynku w Fezie. To naprawdę są świetne, świetne rzeczy. Tylko słuchajcie, jeden dzień na Fez to nie wystarcza. To nie ma nawet szans. To jest 2-3 dni, żeby schodzić. Jak chcecie w jeden dzień, to można zwiedzić na przykład tylko południową część Fezu, a na drugi na przykład tą drugą północną, trzeci centrum. To jest naprawdę duże miasto. I ja dzisiaj nie byłem w stanie wszystkiego zobaczyć. To było wręcz niewykonalne.
Ja złaziłem nogi, poszedłem w centrum, jest taki park jordański. Poszedłem, szkoda, bo trochę już niszczeje ten park jordański, mimo to, że jest fajny, bo rosną tam bambusy i są fajne ławeczki. Zaczyna brzydko pachnieć już wokoło, bo różnego rodzaju osoby pewnie załatwiają tam swoje potrzeby fizjologiczne. No ale zamówiłem, tam jest fajny taki bar, bardzo przyjemny, z takimi kanapami starymi. Siadłem sobie na tej kanapie, wypiłem sok pomarańczowy, kurczę, i zasnąłem. Kelner mnie obudził. Kelner mnie obudził, żebym telefon schował, bo telefon na wierzchu leżał. Mówi, schowaj telefon, mówi, żeby się nic nie stało. Byłem padnięty. Gdzie byłem jeszcze? Byłem w jednej z najstarszych Medin. A powiem Wam, że nie wiem, czy w tej Medinie akurat fajnie było dzisiaj. Czułem się dzisiaj nieswojo. Chyba byłem jedynym turystą dzisiaj po tej Medinie krążącej. Naprawdę biedota, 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 pełno dzieci biegających, odchody na środku. No dzisiaj wyglądało to słabo. Tak w internecie się opisują, że jest fantastycznie i w ogóle, ale dzisiaj w tym miejscu wyglądało słabo. Połaziłem po tej Medinie sam, kilka razy byłem zaczepiony, nawet jeden gość przyszedł i mówi, że to jest jego królestwo i jak ja chcę, to może mnie za jakieś niewielkie pieniądze oprowadzić. Oczywiście nie skorzystałem, ale czułem się tam nieswojo. To pierwszy raz chyba podczas pobytu tu w Maroko czułem się nieswojo w tej Medynie, bo widziałem, że nie ma nikogo, żadnego obcokrajowca, żadnego turysty. Chyba byłem ja jedyny, a że miałem czerwoną czapeczkę i czerwone spodnie, to się wyróżniałem mocno. To tak. Połaziłem dzisiaj, to w zasadzie przedostatni dzień mój w Maroko. Jutro niepełny dzień, ostatni, jadę jutro w kierunku Tangeru już. No i z Tangeru przeprawa. Nie wiem jeszcze, czy wyjadę wcześniej, o 6 rano, czy o 5 rano, żeby do Tangeru dojechać i szybko się przeprawić. Czy zjem na spokojnie śniadanie, wyśpię się, zjem na spokojnie śniadanie. Do Tangeru gdzieś mam 4 godziny, myślę, że 4 godziny jazdy. Przeprawa, myślę, że z godzinę, dwie to potrwa, zależy jak trafię na prom, więc będzie już godzina popołudniowa i zastanowię się, czy zostanę jeszcze w Hiszpanii, czy dam radę dotrzeć do Portugalii. Bardzo bym chciał dotrzeć do Portugalii, być może uda mi się już gdzieś pocisnąć w okolice Lizbony. Jeżeli znajdę jutro jakieś klimatyczne miejsce, to w Portugalii rozbiję sobie namiot gdzieś nad brzegiem i spróbuję przenocować jedną noc samemu sobie w Portugalii, po to, żeby rano dotrzeć na następny dzień do Lizbony i zostać w tej Lizbonie. Może 2 dni. A zobaczę, jak będzie szło. Kończy się moja przygoda w Maroko. Nie kończy się jeszcze cały trip motocyklowy, no bo jeszcze mi został powrót przez Portugalię i północną częścią Europy. Jeszcze sporo miast na mnie czeka do odwiedzenia.
kilka krajów, bo przecież kraje Beneluxu i nie tylko. Mam jeszcze plan, żeby troszeczkę dalej pojechać przez Szwecję, dopiero wrócić. To zobaczymy, jak się będę czuł. Dzisiaj jest fantastycznie, dzisiaj jestem najedzony, wypoczęty już teraz, chociaż nogi mam złożone. Bardzo dobrze mi się jechało. Pokażę Wam jeszcze z innej perspektywy, zanim się pożegnamy. Przełączam kamerę. Macie zachód słońca, więc jest świetny moment. O, bocian leci. Nie jeden. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Może trochę chaotycznie dzisiaj mówiłem, bo faktycznie jestem złażony. Chociaż psychicznie czuję się bardzo dobrze. <laughs> Okej, jeszcze jedna rzecz, bo wczoraj Michał do mnie dzwonił i zwrócił mi uwagę, że bardzo niedbale mówię live i słychać nieraz, jakbym mówił live. Faktycznie mój błąd, bardzo niedbale, nieraz mi się zdarza po angielsku mówić. To jest live, nie live. <laughs> Poprawiam się, jeszcze raz przepraszam. Obserwujcie. Trzymajcie się, cześć. Ja jeszcze herbatkę wieczorną i idę spać. Pa, pa. Hej!